Mi się też wydaje właśnie tak słuchając, bo to jest prawda, to człowiek gdzieś tam zawsze też wiedział, że największym też problemem jest nasza mowa po prostu.
Adam?
My często mówimy coś tak niekiedy lekko i to nas też zanieczyszcza.
Mm. Mm.
To naprawdę, to Słowo Boże mówi, że my z każdego słowa zdamy sprawę w dniu sądu. Pan Jezus nigdy nie powiedział słowa tak prosto, tak sam z siebie po prostu. Każde słowo było rozważne, każde słowo było przemyślane u Niego, prawda?
Mm.
Tak właśnie do mnie też tak dotarło, że naprawdę, że ten język trzeba pilnować. Mówcie, jak Słowo Boże mówi. A my często to jakiś głupi żarcik, coś tam, no coś tam jakoś tak, potem staramy się jakoś wybrnąć sytuację, jak sobie uświadomimy, że coś żeśmy złego zrobili, nie? Albo znaczy złego powiedzieli. Tak staramy się czasami tak ominąć to, prawda? No to, a wiesz, jak tutaj coś tam. Ale to już nas zanieczyściło w tym momencie, bo Jezus by tak nigdy nie zrobił.
Mm.
Bo to jest coś z tego świata, z tego ciała, dlatego właśnie jak jest coś takiego się przydarzy, to od razu powinniśmy dowołać do Boga, oczyścić się z tego, nie? Bo jeżeli tutaj przystąpimy, zrobimy coś tu, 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 się tego nazbiera, prawda, tych śmieci, że tak powiem, to jest tak jakby, nie wiem, wziąć wszystko, pozbierać z jakiegoś wiadra i potem wrzucić, nie? To tych śmieci będzie dużo, nie? Im więcej śmieci, tym większe zanieczyszczenie.
Mm.
Dlatego właśnie też tak do mnie też właśnie dociera, że naprawdę ważyć słowa i powiem szczerze, też miałem taką sytuację, że widziałem, że ktoś z braci, nie chcę tutaj mówić kto, bo że tak nie było, powiedział coś i czułem w sercu, że powinien się odezwać, ale jakoś to przemilczało.
Mhm.
No nie wiem, no po prostu jakoś zblokowało mnie i nic nie powiedziałem. A wiem, że powinienem.
Mhm.
Potem właśnie do mnie doszło, że nie powiedział tak, jak powinien powiedzieć. Zachowanie było nie tak, jakie powinno być. Naprawdę. I powinien być stanowczy. Jezus był stanowczy, Jezus nie ma względu na osobę.
Mhm.
On był stanowczy. Tam, gdzie trzeba było skarcić, karcił. Tam, gdzie trzeba było pochwalić, coś dobre słowo powiedzieć, powiedział.
Mhm.
Tak samo jest z nami często, że my często udajemy coś tam, no, że nie widzimy albo nie słyszymy, ale tak naprawdę nawet Słowo Boże mówi, że naprawdę, że mamy napominać siebie nawzajem. Tak samo Księga Ezechiela mówi odnośnie tam stróż narodów, prawda, że jeżeli widział coś, że ktoś coś źle robi, to on, jeżeli go nie upomniał, to konsekwencje grzechu, krew niego spadała na tego, prawda, dla tego stróża całego.
Mhm. A nawet jest w zakonie mojżeszowym napisane do każdego z nas, nie tylko do proroka. Że jeśli widzisz, i nie, to dlaczego nienawidzisz brata swego, nie napominając go, kiedy grzeszy? Nawet użyte jest, że nienawiścią jest nie napomnieć.
No to tym bardziej pokazuje, no to jeszcze w takim świetle dobitnym, że jak coś
No to znajdę później. W czwartym Mojżeszowej w którymś miejscu jest.
takiego widzimy, to naprawdę nie bójmy się czasami, bo to naprawdę może nawet czasami uratować jego duszę, nie? To się tak wydaje, ale my tu robimy przystęp, no może się nawróci, albo się pomodlę w tej sprawie.
Mhm.
Nie, bo pomódl się za niego w porządku, ale bądź stanowczy, zwróć uwagę, uświadom.
Mhm.
Raz, drugi, trzeci, jak trzeba, naprawdę. Bo często tak, no, jesteśmy braćmi, siostrami, tak, no, fajnie jest, tak, no, szkoda tutaj komuś, że tak powiem, tą kłodę rzucić pod nogi, żeby się nie potknął, nie? Słownie, żeby go naprawdę mu coś tam nie dołożyć. Ale czasami naprawdę, skoro jest napisane w Biblii, że Bóg karci nas i smaga dla naszego dobra, to czy my nie powinniśmy naprawdę nawzajem napominać? Jak widzimy coś, słyszymy, bo to ja mówię teraz o mowie, o języku, naprawdę nieraz było tak, coś słyszałem, powinienem zareagować, a nie zrobiłem tego.
To jest moja pokuta będzie w tym kierunku i naprawdę to trzeba zmienić, naprawdę.
Mhm.
Bóg oczekuje od nas naprawdę stanowczości. Jeżeli będziemy naprawdę uczniami Jego prawdziwymi, to będziemy stanowczy tak, jak Jezus był. On nie ma względu, wiemy o tym doskonale.
Mhm.
Tam, gdzie trzeba było biada wam uczynić wpis faryzeuszy, obłudnicy, hipokryci. Mówi wyraźnie, prawda?
Mhm.
Tak samo jak my widzimy, ja nie mówię, żeśmy się nawzajem wyzywali czy coś, ale chodzi, żeby w duchu miłości, łagodności, delikatności podejść naprawdę i delikatnie zwrócić uwagę, że coś jest nie tak, coś zauważyłem, Bóg mi coś pokazał, uświadomił mnie, że ty w tym miejscu zrobiłeś tak, czy postąpiłeś tak, czy powiedziałeś coś, no to nie było doskonałe. Tego by Jezus nigdy nie zrobił. A my mamy dążyć do doskonałości, jak jest Jezus Chrystus.
Mhm.
Naprawdę chwała Bogu za to, że możemy widzieć, że możemy słyszeć i obyśmy reagowali w takich sytuacjach.
Mhm.
Chwała Bogu, amen. To jest bardzo ważne.